Jak sobie radzić z niegrzecznymi myślami w pracy? O tym powiem w tym wideo. Być może zastanawiać się, skąd w ogóle taki temat na blogu o pracy i o karierze. Już śpieszę wyjaśnić, tak? Zdaję sobie sprawę, że jest to temat wrażliwy, temat kontrowersyjny, natomiast pochodzi od jednego z oglądających wideo i nieraz ten temat, tak szczerze mówiąc, w kuluarach w mojej pracy był już na tapecie. Więc jako że mówię tutaj na tym blogu o rzeczach, o których może nie usłyszysz znikąd inąd, to postanowiłam powiedzieć o nim wprost, dać Ci okazję wysłuchania, co się z tym może łączyć. Czy te niegrzeczne myśli w pracy to jest coś złego, jak to może wpływać na Twoją pracę. Nieraz sobie wysyłamy różne żarty właśnie o tle takim erotycznym, czy to właśnie koleżanki z koleżankami, czy koledzy z kolegami, czy w różny sposób, a nawet jeśli nie wysyłamy, to gdzieś może zdarzyło Ci się w pracy mieć jakieś takie niegrzeczne myśli, powiedzmy delikatnie, czy właśnie o zabarwieniu takim seksualnym, erotycznym. I czy w ogóle jest w tym coś złego? Też właśnie osoba, która zainspirowała ten wątek, gdzieś w kuluarach rozmawialiśmy na ten temat i była taka wątpliwość, że to może jest temat właśnie bardziej związany z zaburzeniami, bardziej w kierunku psychiatrii. Były takie pół żartem, pół serio rzucone komentarze. I rzeczywiście, jeśli tych myśli jest bardzo dużo, są bardzo natrętne i dzień po dniu o niczym innym nie możemy myśleć, no to wszystko, co nawet może prowadzić do pozytywnych rzeczy, tak, może być szkodliwe. Tak samo i w tym wypadku. Ja natomiast nie będę się tutaj rozwodziła o tej skali natężenia, tylko bardziej powiem o tym, co jeśli te myśli w ogóle się pojawiają. I gdzieś tam może są jakimś detektorem w pracy, ale nie jest to tak, że po prostu Twoje życie jest zdominowane tym wątkiem, ok? Więc nie będę tutaj wnikać, gdzie już jest ta granica, że się nadajemy na leczenie, <laughs> jesteśmy seksoholikiem, tylko bardziej w ogóle jak do tego tematu podejść. I powiem o tym bardziej jako psycholog, troszkę też wątków takich terapeutycznych w to wplotę, ponieważ nie wiem, czy wiesz, że oprócz tego, że jestem magistrem psychologii, to był czas, że też studiowałam psychoterapię w takim nurcie psychodynamicznym. Zatem do dzieła. <laughs> Zacznijmy od tego, że seks i to, co z nim związane, czyli chociażby myśli na tle seksualnym, to jest pewnego rodzaju energia. I każdy człowiek ją ma, każdy człowiek dorosły ją ma. Więc jeśli pracujesz, a to jest blog o pracy, to również tę część w sobie masz. Gdyby tego nie było, to by było dziwne. Co więcej, jest to pewnego rodzaju energia, więc jeżeli nawet masz jakieś myśli nawracające, związane z, powiedzmy, Twoim życiem erotycznym, to jest po prostu jeden z obszarów Twojego życia. I też tak samo jak myśli w pracy czasem dopadają Cię w domu, kiedy śpisz w łóżku, <laughs> tak samo może się zdarzyć, że myśli o charakterze właśnie łóżkowym wpadną Ci do pracy, po prostu do głowy w pracy. Więc nie ma nic w tym złego, wręcz przeciwnie, powiedziałam, to jest po prostu energia, bardzo wysoka energia. Nawet kiedyś słyszałam o takiej technice, że jeżeli chcesz sobie dodać energii w pracy, to możesz właśnie pomyśleć sobie o jakimś fajnym, żeby sobie tej energii dodać.
Przeżyciu.
Myślę, że może zadziałać czasami lepiej niż kawa. Oczywiście, jeżeli ciągle się czujesz źle w pracy, to raz może taka technika pomoże, ale na dłuższą metę nie. Natomiast czasami mamy gorszy dzień, czasami biorytm jest słabszy, kawa się skończyła i można się w taki sposób próbować wspomóc, <laughs> dodać sobie tej energii. Więc to też pokazuje, jak ta energia po prostu na nas działa. Także to a propos naszego dzisiejszego tematu. To uważam nie jest nic złego, wręcz przeciwnie, jest to energia, możemy ją wykorzystać. Znasz już jeden sposób, jak możesz ją wykorzystać. Też myślę, że Cię zainteresuje to, co przeczytałam u Napoleona Hilla, autora takiego bestsellera wszechczasów, pierwszej książki samorozwoju Myśl i bogać się. On twierdził, że ludzie im starsi, tym większy sukces osiągają, ponieważ właśnie umieją sobie radzić z tak zwaną sublimacją popędu. Umieją lepiej zarządzać tą energią seksualną. Wiadomo, kiedy jesteśmy młodzi i zaczyna się nas budzić ta energia, no to w różny sposób sobie z nią radzimy, musimy się nauczyć zarządzać. Natomiast czasem zaczynamy ją bardziej kontrolować, możemy też tą energię właśnie przekierowywać na przykład na tworzenie, czyli jestem w pracy, ok, może nie mogę zrealizować swoich pragnień, marzeń skrytych, fantazji erotycznych, ale mogę to wykorzystać jako właśnie energię do tworzenia czegoś, czyli tak dokonać takiej sublimacji popędu, tak to się w języku psychoterapii nazywa. No i on się twierdził, mówił tutaj głównie o osobach plus 50, że często ludzie odnoszą sukces powyżej tego wieku właśnie dlatego, że nauczyli się lepiej zarządzać tą energią.
Więc może to mieć wpływ na pracę i to bardzo pozytywny wpływ. Oczywiście inną rzeczą jest, też myślę warto zaznaczyć, na ile możesz dzielić się tymi swoimi myślami z innymi ludźmi. Czy ujawniać, że chcesz zrealizować takie pragnienia, zwłaszcza jeżeli to dotyczy kogoś z Twojej pracy, ze współpracowników, tak? No bo tutaj jest już delikatny, grząski grunt związany z mobbingiem, związany z jakąś przemocą seksualną. No, różnie tutaj ludzie mogą reagować, na pewno jesteś w pracy, więc wiadomo, raczej nikt się tego nie spodziewa, żeby na tym gruncie, nie wiem, wymieniać się żartami, więc wymiana żartów również może być ryzykowna i trzeba wiedzieć, z kim i jak to robimy i też nie zawsze i w każdej sytuacji możemy otwarcie porozmawiać na różne tematy. To oczywiście nie ma nic wspólnego z tym, że my mamy udawać, nie wiem, świętych i nie wiadomo kogo i w ogóle ten temat to jest B i unikamy, bo nie, no bo on jest w nas, oczywiście jedni z nas są bardziej bezpośredni, drudzy mniej, natomiast są sytuacje, że na ten temat po prostu nie wypada rozmawiać, czy w ogóle, czy wprost. Więc tutaj już jest kwestia środowiska, kwestia Twojej osobowości. Na pewno trzeba by uważać na to, jak te wątki wnosimy w pracy, jak o tym rozmawiamy. Także podsumowując, te niegrzeczne myśli są Twoją energią, więc możesz ją wykorzystać, skatalizować w jakimś innym, nowym kierunku i do tego zachęcam, żeby wykorzystać je na swoją korzyść. Baw się dobrze <laughs> w pracy, wykorzystaj to, żeby stworzyć coś wspaniałego. Życzę Ci miłego dnia i pozdrawiam, cześć.